Witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku. Praca w pokoju hotelowym. Zaraz koleżanka Chinka ma przyjść, przynieść jedzenie, pierogi chińskie. Pewnie nie będzie chciała się nagrywać, tak więc pokażę Wam pewnie tylko te pierogi, zobaczymy. No i zaczynamy tym nasz odcinek. No i mamy tutaj pierogi. To jest dania z prowincji północnych Chin, Dongbei, 3 prowincje. Sosik jeden, tutaj sosik ostry i sałatki i pomidorki. Słuchajcie, za oknem padał deszcz, już się uspokoiło. Ja teraz wychodzę na markety. Jesteśmy na ulicy, tutaj bank. Zobaczcie, takie lwy z głowami smoków. Azjatycki klimat. Przed nami tam największa hurtownia świata. W Chinach cały czas trwa majówka, jest wolne. Mają święta dzisiaj jeszcze. Ale większość biznesów pracuje. Normalnie wszystko można załatwić. Niestety, ale schody ruchome mają święto i musiałem wchodzić. Kupiłem sobie ananasa na straganie. Taki krajobraz po deszczu, mniej ludzi trochę, chociaż samochody, parking pełny. Muszę znaleźć moje wejście, bo teraz obcokrajowcy gdzieś indziej wchodzą.
Słuchajcie, ja już wróciłem z marketów, tak jak widzieliście, kupiłem sobie tam między innymi torbę dla prywaty, zaraz Wam pokażę dlaczego. Moja stara torba już była tak wysłużona, że na przykład tą klapę to uciąłem nożem, bo zamek się zepsuł i to po prostu tak falowało, jak się szło, do niczego nieużyteczne. Poobrywały się tutaj te końcówki tutaj w zamku. Musiałem to tak jakoś, no, w ten sposób zamykać. Się bałem, że niedługo się cały zamek urwie, ona się rozwali. Tak więc co jakiś czas tych toreb zawsze kupuję. Mam też w domu jakieś takie używane. No co jakiś czas trzeba nową kupić. Ja za tą dałem już bez targowania, bo nie chciało mi się targować. 140 zł, tak więc też jest ok. I to jakaś taka lepsza, bo były większe, tańsze, a mówi, ta będzie ok, nie? Najlepsza jaką miał. Najdroższa z tego rozmiaru. Ja teraz się nie będę przepakowywał, bo muszę się przebrać i idziemy do naszej koleżanki Chinki, która gdzieś Wam tam migała w poprzednich filmach. Zresztą dzisiaj chyba też tu mignęła na domowe jedzenie. Ale chyba nie będzie stricte domowe, bo mówię jej, że nie ma co robić w domu, bo to jest za dużo roboty, tego przygotowywania, zmywania, tylko zamówić na zewnątrz. Ja zamówię, czy ona zamówi. Mniejsza o to, ale zapraszam Was razem ze mną, chodźcie. Dobra, poskładałem trochę filmu i przebrałem się, wychodzimy, jedziemy kierunek żarcie. Taksówka zamówiona, taki widok przed hotelem, cały czas lekko pada deszcz. No i tu mamy takie biuro połączone od razu z mieszkaniem, tak dużo osób pracuje, jakiś tam magazyn w innych pokojach. Trochę po partyzancku, ale interes się kręci. Ściana jak się wchodzi, tak chciałem Wam pokazać. Kuchnia, jadalnia, stół do parzenia herbaty, to zaraz będziemy pokazywać. No i tutaj sprawy zawodowe. To też tylko tak lekko Wam pokażę przebitkę.
拍我吗？不要拍我。
Zobaczcie, ile mamy alkoholu tutaj.
You know, similar like a
Także wpierw herbatka, a później trzeba będzie coś zjeść, bo głodny jestem. I tutaj macie te do parzenia herbaty sprawy, ale też nie ma co teraz się bawić w parzenie, tylko normalnie się napijemy. Niestety, ale z paleniem zostałem zepchnięty do okna.
Dzięki temu mogę Wam pokazać widok za oknem i nie kradną tu z góry, mówię. Te kraty służą właśnie, żeby powiesić sobie pranie, wystawić sprawę od klimatyzacji. Tutaj można jeszcze sobie używać jako parapet. No i taki zwyczaj w starych mieszkaniach. W nowych już tego nie ma, w takim stricte nowym budownictwie w Chinach. Dużo ludzi tu u góry wiesza sobie pranie na tych, no widzicie, jest poprzeczna rurka i można sobie wieszać.
我在工作一会儿，马上就结束了。
Dobra, jedzenie zamówione z aplikacji, czekamy. Koleżanka jeszcze musi sobie pracę jakąś wykonać, a ja piję herbatę. Jedzenie zamówione przyszło. Ja myślałem, że zamówiliśmy tak dużo, a wyszło tak mało, taka mała paczka. Później Wam pokażę co. Na razie ile kosztowało? Kosztowało 50 zł. 50 z hakiem, może tam 55 maksymalnie, 53. Ale tu jest jakaś zniżka, widzicie? Ze 151 na 97 juanów, czyli jakaś porządna zniżka. No to fajnie, niech będzie. Słuchajcie, kolacja tak się prezentuje. Przedstawię Wam dania. Wcale nie jest tego tak mało. Tutaj mamy bób z mięsem. Tutaj mamy coś wyglądające jak makaron, ale to jest tofu z warzywami. Tutaj akurat nie wiem, co to jest dokładnie, wygląda jak kurczak. Tutaj mamy ziemniaczki, te z kociołka. Tutaj mamy z kociołka kalafior, z kociołka na ostro. Wszystko jest na ostro, bo to dania z prowincji Hunan. Tutaj mamy kiełbasę wędzoną, tak to się przynajmniej nazywa, czy mięso wędzone. Widzicie, tutaj jest jakiś kawałek boczku, mięso wędzone. No i tutaj drugi rodzaj tofu. Wszystko tak się prezentuje. Jest też miska ryżu oraz kacze jajko i napój w gratisie. Kacze jajko bardzo słone. Słuchajcie, to już jest zjedzone. Więcej nie damy rady, to więc tyle zostało.